Nie wiadomo, czy jeszcze w tym roku uda się rozpocząć budowę mostu przez Osobłogę w Krapkowicach na drodze krajowej nr 45. Pół roku po powodzi kierowcy mają do dyspozycji przeprawę tymczasową, ale żeby przez nią przejechać, trzeba najpierw przecisnąć się przez centrum miasta.
Jest tłok, ale z tym tłokiem, wie pan co, ja tu mieszkam na co dzień, z tym tłokiem jesteśmy już przyzwyczajeni, z tymi korkami, także no, trzeba się uzbroić w cierpliwość, jak są korki, no ale przejechać trzeba. No i czekać na nowy most, oby jak najszybciej.
Tylko kiedy będzie nowy, normalny. Mieszkam tu niedaleko, to wie pan, ja mam cały czas ruch.
Nowy most ma powstać razem z kilometrowym odcinkiem drogi krajowej nr 45 przy wjeździe do Krapkowic. Obie inwestycje mają być realizowane wspólnie z gminą.
Dla realizacji prac związanych z budową mostu nad Odrą prace przygotowawcze, czyli dokumentacja jest już przygotowana, natomiast jeżeli chodzi o realizację odcinka na drodze krajowej nr 45, tutaj przed nami prace projektowe.
Przetargi mają zostać rozpisane w przeciągu kilku miesięcy. Krócej na nowe przeprawy poczekają mieszkańcy powiatu nyskiego. Tu są już środki na odbudowę dwóch mostów, które zostały zerwane na Białej Głuchołaskiej.
Dwie najważniejsze inwestycje to jest właśnie Siestrzechowice, gdzie chcemy, aby światło przepustowości było o wiele większe niż dotychczas, aby ta odporność na wodę podobną albo nawet większą była. Na pewno będzie to most jednoprzęsłowy, czyli bez przęsła w korycie rzeki.
Most w Siestrzechowicach będzie miał też ścieżkę pieszo-rowerową, bo to ważna przeprawa na turystycznej trasie z Nysy do czeskiej Widnawy. Powiat nyski otrzymał także 28 milionów złotych na odbudowę mostu w Markowicach. Realizacja obu inwestycji ma rozpocząć się jeszcze w tym roku.